Dorota jest przejęta i zestresowana. W drodze do syna ona i Roman prawie się do siebie nie odzywali.
Kostek!
Co wy tu robicie?
Boże, synku, nic ci nie jest.
Nikt cię nie porwał, dzięki Bogu. Ale co ty tu właściwie robisz? Twoja mama wariuje ze strachu.
Uciekłeś z domu?
No, nie chciałem was martwić, po prostu nie sądziłem, że obchodzi was, gdzie jestem.
Co takiego? Oczywiście, że nas obchodzi. Ale co ty tu robisz? Dlaczego zniknąłeś?
No, to jest taki challenge.
Co? Przepraszam?
No, czterdzieści osiem godzin challenge. Trzeba zniknąć na co najmniej czterdzieści osiem godzin. Założyłem się, że dam radę.
Nie wierzę. Umieramy z tatą ze strachu. Babcia wylądowała w szpitalu. Ja ostatnie pieniądze wydałam na nagrodę, a teraz dowiaduję się, że ty zrobiłeś to dla jakiegoś żartu?
Jak to babcia jest w szpitalu? A co jej jest?
Już ją wypuścili. Już wszystko jest dobrze.
Teraz niby się babcią przejmujesz?
A wy się mną przejmowaliście? Bo jakoś nikt nie pytał mnie o zdanie. Ani w sprawie przeprowadzki, ani w sprawie rozwodu. Sami sobie podejmowaliście decyzję. A wiecie, jak to jest? Wpasować się do nowej, do nowej klasy w trakcie roku szkolnego?
Wiem, że było ci trudno, ale...
Trudno? Wy nadal nic nie kumacie. W Warszawie było całe moje życie. Ziomki z budy, z osiedla, z treningów. A teraz tutaj nikogo nie mam. Jest tylko ten gość, który ciągle rzuca mi wyzwania i wyzywa mnie od tchórzy. No co ja miałem zrobić?
Jaki gość?
Damian Habas.
Syn Renaty podjudził cię do tego wyzwania?
Tak.
To od niego dostałam informację, gdzie znajdziemy Kostka.
Dobra, nim zajmiemy się później. A ty bierz swoje rzeczy i idziemy.
Jesteście na mnie wściekli, co?
Wiesz co? Włącz sobie telefon i zobacz apel, który nagrała twoja mama. Zrozumiesz, że wściekłość nie oddaje tego, co przeżywaliśmy.